Siemanko, witam was bardzo serdecznie na kanale i Oplutego i na moim. Teraz ja witam niestety i Opluty już witał.
Tak?
To dzisiaj będziemy grać w Błotniste Bagna w Minecraft Dunegeons. Poczekaj, muszę wejść jeszcze w Minecrafta Dungeona. Dobra, ja zrobię, klikam i akceptuj.
Dobra. Akceptuj, dobra. Jakby sobie zapraszam jeszcze na live'ach, czasami będę sobie na tej postaci wbijał tutaj level.
No.
Więc zapraszam na live'y.
Bo ja mam lepiej, bo ja mam hero.
Tak, więc ja będę musiał się trochę wyrównać. Jak będę w sumie na 20 mocy, to będzie w sumie chyba dobrze.
Bo mi koks itemy lecą tylko.
Jeśli chodzi o hero. No. Więc będą odcinki też, jak będę, czasami będę farmił, jak będę level robił.
Ten boss to będzie w ogóle. Boję się tego bossa, powiem ci.
No, ten kocioł. Ten kocioł jest taki bardzo mocny. Nie polecam go.
Dobra. Po prostu będziemy robić uniki. Będziemy robić po prostu uniki.
No chyba ta. Będziemy robić uniki i strzelać w niego.
Dobra. Cienisty rosół, czy jak to tam się nazywa? Lecę. Nagramy.
Cienisty wy... To jest.
Jak coś to będzie, mam nadzieję, że nie będzie nic na moim odcinku. Jak coś to będę zagłuszał trochę, że nic nie było słychać tam z otoczenia.
TNT. A, ty wziąłeś, dobra.
Z otoczenia. Więc będę trochę zagłuszał.
Dobra.
Właśnie zagłuszam.
XD.
Przeta przywołał. O, jakiej mocy! Zbroję ma takiej mocy.
Pomóż mi, ej, pomóż mi, bo tu typki lecą i... Ech, zaraz. Trochę...
Dobra, stop, stop, muszę coś zenchantować. Przeta.
Dobra, nie wiem jak zastopować w sumie. XD, jak oni na nas się rzucili. Dobra, zastopujemy, dobra. Teraz możemy
Ale mam, wiesz na jakiej mam mocy zbroję? Tą?
Jaką?
Zgadnij. 15.
Jak? A jo, coś sobie jak? Jak? Ja się pytam jak? Ja się pytam jak? Ja wiem jak. O nie! Ej, jaki? Ja zaraz dednę. Zaraz dednę.
Nie dednę, ja nie dednę. Ja mam S.
Jak ja ich tam porobi... Widziałeś to, co ja tam miałem?
Prawie dednąłem.
Dedłem, ej, ja dedłem, ja dedłem, ja dedłem. Dedam. No zaraz dedam XD.
Nie dodamy. Nie dodamy.
Pyk. O!
Nie pozwolimy dodać.
Pyk!
Nikomu.
Mam TNT, mam TNT, rozwalam.
Dobra.
Pyk. Dobra, slimy dedły jakieś tam. Tylko wiedźmy teraz trzeba jeszcze porobić.
Mam nadzieję, że nie zginę.
Zaraz będę miał miksturę.
Chyba ej, będziemy z tym kotem, to my będziemy robić jak z tym bossem w kuźni, w tej kopalni, nie?
No. Tylko że on respi.
<coughs> Przepraszam.
Tylko że on respi, wiesz, swoich niewolników, czy tam to się nazywa.
No tylko, no, a to ja nie wiem, a to...
<gasps> Łuk na 16 mocy.
Ja cię! Dobra, będziemy robić z tego, na pewno
Live będą.
będą u mnie live'y z wbijania mocy.
No, bo on nigdy nie opuszcza.
Nie!
O,
Nie! S, S, nie, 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 nie.
gdzie ty? A dużo potworów jest?
Tepnij, tepnij.
Dużo? Tam?
Nie, mało.
O no, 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 no.
Jak teraz zdedniesz.
No nie mogę! Chwilę! Nie mogę się ruszyć, dednę.
<laughs>
Dawaj, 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 dawaj.
Jest!
Jest. Jak coś, to lepiej ze mną iść chyba.
Było trudno. Tak, lepiej z tobą, o wiele lepiej z tobą. Samemu to nie warto.
Znowu moc? Ty dostajesz tą moc, bo ja znowu dostaję moc.
Tak, zdobyłem poziom, zdobyto poziom mi wyskoczyło.
No.
Kurde. Musimy tu wejść? A, to trzeba tędy, no.
No, zagłuszam właśnie.
D, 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 D.
Dobra, behave. No, no.
No, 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 no. O nie, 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 ja dedam, mam dedam, dedam, dedłem.
Nie, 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 prawie, prawie, prawie. F1, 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 F1. Już mówiłem, że na trójkę będzie łatwo.
Powiem, że jest dużo mobów, powiem, że jest dużo mobów. Przygotuj sobie fajerwerk. Przygotuj fajerwerk.
Nie dałem radę.
Fajerwerk! Ja cię.
I opluty, pamiętaj ze mną iść. No i opluty.
Mówiłeś, żeby... Ja chciałem wziąć słabszą moc. Ty nie, ty musiałeś. Ty byś najlepiej na przygodowym poszedł.
No.
Gdyby nie ja. I byś 400 razy... <gasps> Czekaj, mam łuk łowcy, mam łuk łowcy, mam łuk...
Bo ja się niczego nie boję.
Zabij mnie teraz. Slajmy, slajmy! Pomocy slajmy. Nieważne. Dobrze, łuk mocy mam lepszy. Na 13 mocy mam łuk. Essa. Mam 10 moc teraz. A ty jaką? Jaką masz moc?
13. 13.
Jaką? 13, ja mam 10. Jakoś źle nie jest. Przyspieszenie, odklinanie, superładowanie.
Dobra. Gdzie jesteś już?
Dobra.
Idziemy?
Czekaj, na kilofie sobie jeszcze walnę ostrość 2. Jak już można?
I jak coś, to muszę sobie przygotować ten kamyk, co mi daje ochronę.
O!
Dobra. A jaki?
Dobra, idziemy. Kamyk taki.
Aha, ten, bo ja w ogóle pamiętam, jak my na totemie graliśmy całym ten. Co graliśmy z tym kowalem, w tej kuźni, nie? To było takie...
Później?
Że to... No to piekielnej kuźni, jak graliśmy, pamiętam.
No tak.
Jeszcze. O nie, dednę.
Pamiętam. O cholera.
Szata, jest szata, proszę. Nie, nie zbieraj szaty, proszę, nie zbieraj szaty.
Ja nie mogę. No, no.
A, słabsza szata. Już myślałem, że lepsza. Niestety nie. Jak ty TNT walnęło?
Jak? Jak? Ale jak?
Jak się TNT własnym zabiłeś, XD?
Nie mogę się ruszać. Nie mogę się ruszać. Na tym.
O nie, o nie, o nie, o nie, ja zaraz mam deda, ja zaraz mam deda.
Poczekaj, muszę zobaczyć, czy się nagrywa, wiesz?
Dobra, XD, jak to się nie nagrywa? Ja też sobie zobaczę, czy się nagrywa. Nie, u mnie się nagrywa, dobra, spoko. 6 minut, 55 sekund.
Dobra, zobaczę, czy u mnie się nagrywa.
Chodź, ej, tutaj się wchodzi, tutaj się O, chodź, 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 chodź tutaj, chodź. Będę cię ochraniał.
O kurde, ochraniaj mnie, bo muszę dwa razy, mam taki komputer, że muszę dwa razy kliknąć na OBS-a, bo nagrywam na OBS-ie.
Ja sobie alt i tabem przeskakuję.
Dobra, nagrywa się, nagrywa się, nagrywa.
Weź rób alt i tabem. To jest szybciej wtedy.
No okej.
To jest mój sposób na elekcję. XD.
<laughs>
Wiesz, o co chodzi.
Wiem. Oczywiście nie wolno grać na lekcjach.
Tak, i wy tego nie róbcie. Nie róbcie tego w domu.
No, tylko i opluty może.
Tak. Lenia na często to po prostu, wiesz, na serwer sobie odpalam na przykład na lekcji, żeby potem już po lekcji był, nie?
Dobra, chodź. Tu się idzie. No. W ogóle dla was zostawimy serwer.
To alt i tab jest bardzo szybki. Polecam alt i taba.
Dla was.
No będzie serwer. Na 100 widzów. Na 100 widzów będzie serwer taki, że będziemy wysyłać wam na Discordzie powiadomienia, kiedy odpaliliśmy serwer.
To widzów.
A na 1000 będzie taki, że będzie cały czas aktywny serwer.
No. Normalny, na hostingu na przykład.
Tak, na hostingu. Bo my na razie na Aternosie będzie.
Dobra. Patrz, patrz, zobacz. Ale rozwałka.
Ej, my tutaj nie było, ej, tutaj nie było tego, typka tego.
Ej, tu będzie bosik mały chyba.
Jo, a jo, bo tu się jeszcze wchodzi do tego dungeona.
Jest bosik.
To jest ten dungeon. O nie.
Tu będzie Edek chyba.
Ej, tutaj w ogóle jest ten, tutaj...
Edek.
O nie, Edek, Edek, Edziu. Nie, please, Edziu, Edziu, nie dedaj.
Ja nic nie widzę prawie. Ja mam taką grafikę.
Jest, ej, ja mogę, please, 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 please. Glewia, glewia. Nie, glewia słabsza, glewia słabsza, glewia słabsza, glewia. Mam deda, mam deda, mam deda. Nie, mam deda.
Co ja robię?
Zabij go szybko.
Co mam robić?
Nie wiem. Odwróć mnie.
Nie tepaj się. Edek. Grzeczny Edek.
Jak się, ej, idealnie Edek się nie tepał, nie?
Grzeczny. No grzeczny on jest.
No, trochę grzeczny.
Nie to co tamten, czy...
Dobra. Ej, co, zabijamy tego Edka? Bo ja nie wiem, gdzie on jest. Tu jest Edek.
O nie, ja dednę. Ej, nie! Jak ja nie dedłem?
Dobra, Edek pada.
Ej, to było takie...
Dostałeś coś?
Dobra. Emeraldy tylko dostałem.
No, ja też. Ja mam pełno emeraldów.
Ja mam 104. Tylko, bo wydawałem na te.
475. Ja mam.
175?
400.
Wow. No to wpadajcie na live na Twitchu, będę streamował na Minecraft Dunegeons.
No. Ale w ogóle jest głośno u mnie. Nie wiem, jak u was. Ale u mnie jest strasznie głośno.
No u mnie nie jest głośno jakby. W sensie chodzi o to, że jakby nie słychać tego na szczęście.
No.
Ja sobie redukcję szumów odpaliłem, żeby w razie czego nie było słychać XD.
Produkcja szumów. A gdzie jest szumów?
W sensie mamy mikrofonik z taką gąbką, nie?
A.
Że wtedy nie słychać, jak ktoś tam coś mówi. To jest przydatne.
To ja nie wiem.
Ej, idziesz w złą stronę.
O, tu się idzie.
Pnij do mnie.
No, okej. Która już to jest minuta nagrania? Zobacz. Tak z ciekawości.
Już patrzę. To jest minuta, już mówię, kurczę. Zrobiło się, dobra. Hej, o co chodzi? Jest. Minuta nagrania to jest ogólnie teraz, minuta nagrania jest 10 minuta 34 sekunda.
No.
XD. Jak my tą jedną misję robimy tak długo.
Dobra, już idę, bo to długa misja i tak jest.
No ale to jest długa.
Mam nadzieję, że tam nie będzie za bardzo przeszkadzało, jak coś będzie szumów, bo naprawdę my z Jogurtem już mamy dosyć nagrywania ciągle. Jak coś, przepraszam.
Ja lubię nagrywać. Nie wiem jak ty, ja lubię nagrywać.
Ja nagrywam też lubię, tylko nie lubię ciągle to samo. Nie cierpię.
A ja nie lubię montować. Nienawidzę wręcz montować. To jest takie... Będę robił chyba kanał z animacjami w ogóle.
O, łuk łowcy. Koksitemy mam.
Dobra, chodź, zaraz będzie koniec. Ej, poczekaj. Poczekaj.
Dobra. Już.
Uważaj, zombie cię bije.
No.
Uważaj, zombie cię bije, poczekaj.
No. Okej. Jogurty poszedł, więc coś wam powiem. Będziemy już iść na tego bossa. Już będziemy iść.
Słychać?
Słychać, słychać.
Kurde.
Ej, tu bosik, tu bosik.
Szkoda. Szkoda, że było słychać.
A co?
Ale w sensie było słychać wcześniej, tak? Jakby... Nie, że teraz, tylko wcześniej, tak? Jakby miałem tą przerwę.
Teraz było słychać. Jak była przerwa, to nie było słychać.
Uff, to dobrze, to jestem bardzo szczęśliwy, nie będę musiał montować. Będzie maraton też z tego. Dobra, idziemy teraz? Idziesz tam? Idziesz tam? Bo jakby ja też idę. Tylko nie wiem, czy ty tam idziesz, bo jakby cię nie widzę na razie przy sobie. A przez to... O, jesteś dobra, dzięki. Glewia, która się nie opłaca i tak.
To ja idę.
Chodź.
A mam nadzieję, że nie będzie wam przeszkadzało nic. W ogóle widziałem na YouTube kilku youtuberów, co ciągle ktoś gada w tle im.
To ja widziałem nawet jak... No ja też tak widziałem takich youtuberów. To było...
Czasami. Niestety u mnie pewnie też tak będzie.
U mnie też tak czasami może być.
Cierpię montować. A ja mam tak w tle.
Ja sobie chyba fundę Premiere Pro.
Dobra.
O, dzięki za zaopatrzenie, bo ja muszę coś zjeść.
Dobra.
Coś zjeść XD.
Dobra, ten odcinek najwyżej będzie taki, wiesz, trochę nieudany. Bo ja chcę go wrzucić.
Obsydian!
Aż chcę go wrzucić, chcę go wrzucić. Co?
Glewia słabsza. Już się tak cieszę na obsydianową skrzynkę.
A ja lepsza. A ja chyba... <gasps>
O twoich odgłosach znaczy, że dropnąłeś coś bardzo dobrej mocy.
Bo ty nie wiesz. Wiesz co?
No, jaka moc?
Ja mam taki koks.
No, się nie dziwię, że masz koks. Kurczę. Ja chyba F1 muszę zrobić, wiesz?
W glewie mam na 15 mocy.
XD.
Mocny XD.
No. Masny. O.
Jakim bije?
Znowu słab, ej, znowu słabsza glewia.
Ma hity. Jakim hity daje? Jakie?
Ja im na 5 hitów.
Dobra, bosik. Chyba.
U mnie na 2 hity lecą.
Bosik, bosik, bosik. Niszcz kocioł. O już, no nie. Tepnij się i to szybko. Tepnij się szybko. Szybko się tepnij.
F1. Rzucam perełkę, rzucam perełkę, rzucam perełkę. Ja zaraz dednę XD.
Nie dodam. Znajomy Polek? Jak? Please, no nie.
Właśnie nie wiem jak.
Dobra, idę.
Nie trzeba go chyba tylko strzałami. Jego tylko strzałami, jego tylko strzałami trzeba. A ten jest jeszcze swoich pomocników.
Dobra.
To jest słabe. O nie, jak ja...
Dobra, już idę. No nie.
Dobra, kocioł, ej, mam... Ja go robię, ja go robię, ja go robię. Ej, ja widziałeś, jak go porobiłem tym?
Widziałem.
Tym? O nie!
Dobra. Dobra.
Jedno tylko. Ale my się respimy przy kociele? Przy kociele, Boże, co ja gadam. Się naprawdę mi tak naprawdę odbiło.
Nie wiem.
Tak masno. Dedłem. O nie, dedasz, dedasz. Odwróć się, please. Please, please cię, ja cię bardzo please.
Nie odrodzę cię, bo zginę.
Ale my zaraz dedniemy. Czemu ty się nie ruszasz? Ej, czemu ty się nie ruszasz?
Nie wiem.
Nie rozumiem.
Dobra, ostatnia szansa. I tak już mobów nie będzie po tym.
A jo!
Już po tym mobów nie będzie.
Super.
Dobra.
Jakby byśmy byli po tych mobach, nie? To ja bym po prostu dostał takiego rage'a mocnego. No i kocioła rozwaliłem. I glewia na 11. Znowu coś koks.
Macie, nie wiesz jakie koks, strasznie koks.
Że szkoda. Jakby to się nie, cieszę się, że koks, ale szkoda, że takiego czegoś koks.
Prezenta już mam. Villagera.
Ej, co wolisz? Ogłuszenie, echo czy osobienie?
Ogłoszenie, no dawaj ogłoszenie. Dobra, ja kończę.
The Arch-Illager's potion supply is no more, and it'll be a long time before the witches recover from this blow.
O. Dobra, to jeszcze... Ale my w ogóle osadnika tu nie uratowaliśmy.
Well done.
Uratowaliśmy. Mam prezentu, no.
Serio?
Prezentów mam jakoś.
A jo, bo on był tam na końcu. Spoko. Jak masz coś na dobrej, na większej mocy niż 11, to możesz mi dać.
A wiesz, że ta moc ci daje ci tą samą moc, losuje moc, jak ja ci daję?
Chętnie przyjmę. Jo.
Coś wiesz, że to losuje?
Trochę jo.
Ale mam ci coś dla ciebie fajnego.
Ja sobie glewię chyba. A i co lepsze, kilof czy glewia?
Tu masz.
O, o.
Która moc?
Nic, ej, nic za ciebie nie dostałem.
Jak nic. <laughs> Ja jeszcze nie wiem.
No nic.
Dobra, ja sobie coś kupię.
Możesz jeszcze raz dodać?
Ach. O, kupię sobie znowu coś.
Łuk na 15 i zbrojka na 15.
Już nie mogę dać więcej. A ja mam 17 moc, powiem ci.
Zbrojka na 15, ja to kupuję.
Dobra, kończymy odcinek.
Świetnie.
Kończymy odcinek.
No tylko jeszcze pokażę widzowi, jak tutaj sobie zbrojkę odpalę. A możemy kończyć w sumie.
Dobra. Ja wchodzę już w OBS-a.
Ja też.
No to...
Subskrybujcie nasze kanały.
Mały.
Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się filmik spodoba.
I ja. No to siemanko, cześć, papa.
Tak, wiem. No.
Pa.